Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, Módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja, bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę, Dziewicę Maryję, osiągnęli szczęście życia wiecznego. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Myślę, że pierwsze, co musi być dzisiaj powiedziane, to następująca myśl. Bóg wysłuchuje każdej naszej prośby, każdej naszej modlitwy. Nie ma modlitw niewysłuchanych lub takich, które nie docierają przed oblicze Boga, do Jego uszu. Każdą modlitwę zanoszoną z wiarą, z pokorą, ufnością, Bóg wysłuchuje. Jezus słyszy każdą naszą modlitwę. Dlaczego? Bo Bóg jest naszym Ojcem. Bóg jest kimś, kto nas kocha. Bóg nie jest tylko Bogiem, Bóg też jest Ojcem. A każdy ojciec chce dobrze dla swojego dziecka. I chce, żeby dziecko dobrze się czuło, żeby było szczęśliwe. Dlatego możemy, jak dzieci, do Boga wołać, czasem w sposób naprawdę bezczelny, taki bezpardonowy. Możemy prosić i wołać do Boga o różne rzeczy. Jesteśmy zachęcani przez Jezusa, w Ewangeliach również, do śmiałości, do tego, abyśmy po prostu byli śmiali na modlitwie, tak. Ale też jesteśmy zachęcani do tego, abyśmy nieustannie się modlili, prosili. Jezus mówi w Ewangelii: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, otworzą wam. Więc jakby możemy wierzyć, a nawet możemy być pewni tego, że Bóg wysłuchuje każdej naszej prośby. Ale, moi drodzy, czasami jest tak, że wydaje nam się, nam albo komuś z naszego otoczenia, naszym znajomym, wydaje się, że być może Bóg nie wysłuchał mojej modlitwy. Mamy wątpliwości, czy naprawdę Bóg jest, czy istnieje, czy wysłuchuje naszego wołania, także tego wezwania właśnie z litanii retańskiej. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Niektórym się wydaje, że Bóg śpi, że Bóg nie interesuje się naszym losem czy losem świata, szczególnie jeśli może chodzi o sprawy związane z pokojem na świecie, z pokojem między ludźmi, kwestie wojen, nienawiści, podziałów. Naprawdę Bóg słucha tych wszystkich modlitw? Wiesz, myślę, że Bóg, a nawet jestem przekonany, że Bóg słucha w istocie każdej modlitwy, ale nie wszystko to, co prosimy, Bóg nam daje. Dlaczego tak jest? No, to pewnie można by mówić na ten temat godzinami i pewnie też napisać pracę naukową na ten temat. Ale dla potrzeb tego nagrania, tej refleksji chcę powiedzieć następujące przemyślenia, że myślę, że po prostu Bóg wie, że nie wszystko to, co prosimy, jest dla nas dobre. Nam się wydaje, że to, co go prosimy, jest dla nas idealne, że jeśli Bóg nie spełni mojej prośby, to wszystko się w ogóle zawali i będzie bardzo źle i niedobrze. Ale, moi drodzy, zaufajmy Panu Bogu. Bóg wie, co nam da korzyść, większe dobro, jakiś większy profit, tak mówiąc językiem ekonomicznym, biznesowym. Trzeba nam zaufać Bogu Ojcu. Także dlatego, że jak wierzymy, Bóg widzi lepiej, Bóg ma lepszą perspektywę i teraz nie widzimy, czemu Bóg nie spełnia naszej prośby. Ale myślę, że z czasem da nam poznać, czemu tej naszej prośby nie spełnił. Czasami po prostu Bóg widzi, że jeśli nie spełni naszej prośby, to to będzie dla nas lepsze. Bo może być tak, że to, o co prosimy Boga, może nam zaszkodzić. Spełnienie tego może nam zaszkodzić. Nie zawsze to rozumiem. Myślę, że ty też tego nie zawsze rozumiesz, ale trzeba nam zaufać, po prostu. Bóg nam kiedyś odsłoni, odkryje, powie, czemu tej prośby konkretnej do Niego zanoszonej nie spełnił. Ale cały czas podkreślam i wracam do jakby motywu przewodniego. Jeśli mówimy Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, to możemy być pewni, że Bóg tej naszej modlitwy wysłuchuje zawsze. Moi drodzy, pamiętajmy więc, że Bóg słucha naszych modlitw, ale nie jest automatem do spełnienia naszych życzeń. I też nie zawsze działa od razu na poczekaniu. Więc może warto się zapytać dzisiaj, ile w nas wolności, zaufania wobec Pana Boga, a ile myślenia, myślę, że niedobrego, że mi się należy, że powinienem dostać to, co proszę tu i teraz, w takiej ilości, jakiej proszę. Może tak jest, że Bóg czasami nie od razu spełnia naszej prośby, dlatego, że chce nas nauczyć cierpliwości, że chce nas nauczyć wytrwałości. Być może też Bóg wie, że inna rzecz będzie dla nas lepsza, że po prostu mamy być cierpliwi i czekać, bo Bóg przygotowuje dla nas coś lepszego, coś wspanialszego. I na koniec taka myśl dwóch wielkich myślicieli z historii Kościoła, Ewagriusza z Pontu i świętego Augustyna. Święty Ewagriusz z Pontu wszystkim tym, którzy mają wątpliwości na temat tego, czy dotyczących tego, czy Bóg wysłuchuje realnie modlitw, powiedziałby tak. Nie martw się, jeśli nie otrzymujesz natychmiast od Boga tego, o co Go prosisz. Oznacza to, że chce On przysporzyć ci dobra przez twoją wytrwałość w pozostawaniu z Nim na modlitwie. A święty Augustyn doda: Bóg chce, by nasze pragnienie potwierdziło się w modlitwie. Tak nas przygotowuje do przyjęcia tego, co jest gotów nam dać. Odmawiając dzisiaj modlitwę litanii loretańskiej, starajmy się właśnie o tym pamiętać. Bóg zawsze wysłuchuje naszej prośby, ale nie zawsze spełnia to, co prosimy. A dlaczego tak jest, to już wam dzisiaj to powiedziałem. Życzę wam dobrego przeżywania nabożeństw majowych i pięknego majowego miesiąca, który oddany jest czy poświęcony Matce Bożej.
Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen.
Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Wdzięcznym strumyki mruczeniem, ptaszęta słodkim kwileniem. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.